Ja się tu znalazłem. Ja sobie tu przyszedłem y, dokładnie pięć lat temu. No i właśnie był przetarg na obiekt posakralny, taki neogotycki kościół ewangelicki. Postanowiłem sobie zrobić z tego statek. Całą terminologię kościelną odrzuciłem, wrzuciłem w morską. Jest burta lewa, burta prawa, jesteśmy na pokładzie, a na wieży zamiast zegara jest powieszone koło ratunkowe na wypadek, gdybym miał tonąć, to mam się czego chwycić. No, no i tak sobie tą rekwizytornię tutaj uprawiam. Znaczy wystawa to jest moja taka rekwizytownia właściwie. Tu jest wiele wystaw, są zdjęcia moich przyjaciół też i kolegów, i, i moje portrety z archiwum mojego cyklu reporterskiego, który uprawiam od dwudziestu lat. Twarze, słowa, czas, czyli portret, słowo wypowiada dana osoba i czas. Bardzo ważny. Moment, w którym ja ten portret <clears throat> robię, bo na drugi dzień człowiek może wygrać milion dolarów, zmienić credo, zmienić twarz i w ogóle. Także ważny jest ten czas.